Tylko muszę poznajdować. No, Iwona! O, okrągła z Suwałk, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Nie, brak słów. To było dobre. Jeszcze raz pozdrawiam Iwonkę. Jeszcze raz. Mam nadzieję, że oglądasz.
Mało lat to co ciało ma jak mil.
I dmuchać, ponieważ ja nie piję i dlatego, no. A że raz się wygląda tak, raz tak, no sorry, no kurde, no.
Siemano, siemano, z tej strony Olgierdano i w dzisiejszym odcinku chciałem poruszyć kwestię y, ciągłej trzeźwości Jareczka, którą się szczyci, mówiąc, że tutaj już ponad dwa lata y, bez, bez picia <laughs> w, w jego wykonaniu. Tutaj chciałbym pokazać jeden z filmów, y, gdzie zaginął na parę dni, pojawił się później przed kamerą, y, w jakim stanie to widać i jakie będą tłumaczenia, y, to zaraz zobaczycie.
T V Mexicano. Słuchajcie, witam was serdecznie. Dawno mnie nie było. Mamy dzisiaj kolejny dzień z tygodnia, czyli czwartunio, czwarteczek. Zaraz będzie weekendzik, będzie zajebiście. Będzie, będziecie na pewno mieli za super pomysły. Oby była pogoda taka, jak były przez te ostatnie dni. Może nie aż takie upały. Jak widzicie, jestem ostatni dzień w Suwałkach. Słuchajcie, jutro wracamy na Białystok. Pogoda się zmieniła, więc trzeba stąd uciekać. A co to jest? A to jest drzewo. A ja myślę, co to jest? A dobra. To nie palec. <laughs> To nie palec operatora. E, także słuchajcie, pogoda się zmieniła. Pewnie w większości kraju miała się zmienić, bo schłodniało, strasznie wieje. Wieje to cholernie. Wieje cholernie i wczoraj strasznie padał deszcz i była burza, ale to dobrze zrobiło, bo nie jest już tak upalnie, nie jest tak gorąco, także stare kobiety nie będą mdlały i stare dziadkowie też nie będą padać. Ani też, <laughs> ani też małe dzieci. Także luzik.
Więc tak wyglądał Jareczek po kilku dniach, gdy zaginął w Suwałkach i odnalazł się, by nagrać materiał e, mający pokazać, że on nie pił. E, Cały zapuchnięty, e, machający łapami, e, co było jego znakiem szczególnym w menelskich czasach.
Siemano, siemano, Mexicano T V otwiera wam drzwi po wycieczce <laughs> z Warszawy.
Słuchajcie, witam was serdecznie. Dawno mnie nie było. Mamy dzisiaj kolejny dzień z tygodnia, czyli czwartunio, czwarteczek.
Wróciłem wczoraj.
Zaraz będzie weekend, będzie zajebiście.
Krótko byłem faktycznie, ale, ale warto było, ja lubię.
<laughs> Będziecie na pewno mieli za super pomysł.
Ja lubię Warszawę i w ogóle pozdrawiam Warszawę, nie?
Oby była pogoda taka jak
Słuchajcie.
Tak dla kontrastu wyglądał Jareczek na innym nagraniu, gdzie również po kilku dniach bez nagrywania odnalazł się i tłumaczył się, co się stało. Tu faktycznie można uwierzyć, że jest trzeźwy.
Mexicano T V otwiera wam drzwi. A co to się stało, że się nie nagrywało? Później wam opowiem. Ale patrzcie, co się teraz stało. Otworzyli dworzec w Białymstoku. No i cóż, jak nie zajść na niego i zobaczyć, jak on wygląda. Chodźcie więc, tak wygląda z zewnątrz.
A tak wyglądał Jareczek, który odnalazł się w Suwałkach po kilku dniach. Przypominam, trzeźwy Jareczek, który na każdym filmie przypomina, że nie pije. A jak się tłumaczył? Posłuchajcie.
Mniejsza większość. No cóż, oczywiście pierwszy materiał, nie jestem ponoć pijany, nie? <laughs> Słuchajcie, wy naprawdę, co po niektórzy, a to chyba najczęściej to gimbusy, macie naprawdę coś zryte, nie chcę was obrazić, ale macie chyba zryte psychy. Myślicie, że co, że przez te dwa dni łoiłem czy coś, nie? <laughs> No, myśleć możecie, myśleć możecie naprawdę, myśleć możecie. Wasza sprawa. Oczywiście teraz będą, będą lecieć teksty, że aha, no dobra, teraz będą trzy cztery materiały, gdzie nie będzie pił, czy nie będzie pijany, zresztą ja nie piję. Ale to mówię, wasza sprawa. Ja mam z tego tylko trochę ubaw, bo i tak, i tak nie złapiecie mnie na piciu, ani pijanego. Mogę w każdej chwili dmuchać, ponieważ ja nie piję i dlatego, no. A że raz się wygląda tak, raz tak, no sorry, no kurde, no. Miałem trochę przerąbane, bolał mnie ząb, do tej pory boli, będę musiał dmuchać, ponieważ ja nie piję i dlatego, no. A że raz się wygląda tak, raz tak, no sorry, no kurde, no.